Arenę podpalam u góry na Netherracku, żeby było ładnie.
Cześć, jestem Dym, a to jest kolejny live. Dobra.
Siema!
Elo. O nie! Podpalę się przez ciebie. Kit S-Pip.
Gdzie są moje itemy? Gdzie są moje kurde itemy?
W dupie!
Mamy arenę do klep.
Typie łomny!
Oto nasza arena do klep. Możesz ją pokazać? Od środka nawet? Weź już to od środka pokaż.
Wejdę na GM1. Dymy. Czekaj. G, B, 1. To co? G, M, O, D, 1. No. M, O, D, 1. To jest ona od środka.
No co niszczysz wejście?
Chyba tak o zrobimy.
To da ci legendę.
Ty sam sobie dasz, ok?
Nie mam właśnie.
A czemu?
Dobra, możecie ją wytestować, a trzecia arenę wytestować, proszę bardzo, włazić.
Oto to nie patrz się do mnie, ok? Oto ja się zakleję gównem.
Dobra. Nie musi, bo z tamtej strony nikt nie wejdzie.
No nie, masz mnie zakleić. Bo jak
O nie, dym TNT wysadza na arenie.
Idź stąd! Bo no idź stąd!
Nie, bo ty TNT wysadzasz.
Bo za co całą arenę wysadzę? Nie, nie chcesz mi ten, to nie.
To.
Arena wybuchła. Areny już nie ma.
No TNT tylko 16 można, no nie.
Dobra, dym, uciekaj stąd.
O, tak, żeby było sprawiedliwie.
Dym, uciekaj stąd, bo kogoś tepłem.
Miecza, skit, legenda. No to był tylko taki pokazujący live. O, to było dla koniec. Elo z live'a.